Z nami kolejny uczestnik turnieju Pinga Cup dla skrzatów w Grodzisku Mazowieckim. Przedstaw się.
Franek Żygadło.
Franek. Franek, ile masz lat?
7.
7. I skąd do nas przyjechałeś?
Z Wrocławia.
Z Wrocławia. I w jakim grasz klubie?
AZS AW UE Wrocław.
Mhm. I z kim do nas przyjechałeś?
Z tatą.
I tata jak ma na imię?
Tata ma na imię Grzegorz.
Pan Grzegorz. Dobrze. Franek, powiedz, jakie twoje są wrażenia związane tutaj z turniejem w Grodzisku?
Dobre.
A startujesz w różnych turniejach, czy może jest to dla ciebie pierwszy taki turniej?
To nie jest pierwszy.
A wcześniej?
Wcześniej.
Dolnośląskich startowałeś.
No, Dolnośląski.
I osiągasz sukcesy na takich turniejach ping-pongowych?
Raczej tak.
A jakie to są sukcesy? Jakieś medale?
Medali jeszcze nie.
Mhm. A jak długo grasz w tenisa stołowego?
Dobrze.
A jak długo grasz?
1,5 roku.
1,5 roku. A dlaczego zdecydowałeś się, żeby spróbować swoich sił właśnie w ping-pongu? Co ci się najbardziej podoba w tej dyscyplinie? Masz jakieś uderzenia swoje ulubione może? Zagrania?
Forehand.
Forehand, tak? A tata backhand tutaj pokazał, to forehand czy backhand?
Forehand.
Forehand, tak? Mhm. A podoba ci się granie na takim obniżanym stole, jak tutaj w Grodzisku?
Tak.
A u siebie masz możliwość grania właśnie na takim stole? Nie masz, czyli to jest dla ciebie taka nowość.
Tak.
I łatwo było się przyzwyczaić do gry na takim stole niższym?
Trochę czasu się musiałem przyzwyczaić.
Aha, ale już teraz spokojnie ci to idzie. Mhm. Tata dumny z syna, jak do tej pory w turnieju?
No bardzo, bardzo zagrał bardzo dobre dwa mecze z bardzo dobrymi zawodnikami, znaczy więcej meczy, ale dwa były wyjątkowo pasjonujące, wyjątkowo zacięte.
Aha.
Franek bardzo się mocno angażuje, bardzo mocno przeżywa, bardzo mocno walczy i no, to jest powód do zadowolenia i dumy.
Sporo kilometrów musieliście przebyć tutaj do Grodziska.
No, 360. Musieliśmy o 6 rano wyjechać, czyli tak, czyli o 5 rano musieliśmy wstać, żeby tu przyjechać, no i pewnie koło północy może będziemy z powrotem.
Dzisiaj? Ty nie jesteś zmęczony, Franek?
Nie.
A ile już meczów dzisiaj rozegrałeś?
4.
4. A łatwo było tak wcześnie wstać o 5 rano, żeby przyjechać tu na turniej?
Nie.
Nie, ale udało się. Mhm. A powiedz, jakoś wczoraj na przykład, albo w ostatnim czasie jakoś specjalnie przygotowywałeś się do tych zawodów?
Tak.
To znaczy, co robiłeś?
Trenowałeś jakoś więcej?
W piątek w ogóle nie trenowałem, bo musiałem się wcześniej położyć.
Aha. A w czwartek?
W czwartek trenowałem.
Aha. A jak patrzysz tutaj na inne koleżanki i na kolegów z innych klubów i miast, to jak myślisz, oni dobrze grają, czy słabiej niż ty?
Dobrze.
Dobrze? Mhm. A jak taki poziom oceniasz na wysoki tego turnieju?
Wysoki.
Mhm. A może teraz poproszę Cię jeszcze, bo z tyłu masz, jakbyś mógł wstać i pokazać tutaj do kamery swoją koszulkę. Fajna jest taka koszulka ze swoim imieniem z tyłu. Już teraz może się odwróć. Tak? A długo ją masz?
Z miesiąc.
Z miesiąc? A pamiętasz ten moment, jak pierwszy raz w niej grałeś? Czułeś się jakoś tak fajniej? Lepiej uważasz, że możesz grać?
Lepiej.
Aha. A to ty wymyśliłeś sobie, że będziesz miał imię z tyłu na koszulce?
Tak.
Mhm. I masz jedną taką koszulkę, czy więcej?
Jedno.
Mhm. I teraz będziesz już w niej grał w każdych zawodach?
Tak.
A ona przynosi ci szczęście?
Tak.
Mhm. I wygodnie się gra? No to świetnie. W takim razie życzę ci powodzenia w kolejnych grach i dziękuję Wam za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.